Cześć, witam Was ciepło w kolejnym filmiku i dzisiaj tematem będą trendy w modzie na wiosnę, lato 2022. Jak zawsze będzie to przegląd bardzo subiektywny, ponieważ ja jestem zwolenniczką tego poglądu, że warto znać takie trendy, ale bardzo ważne, żeby wybierać z nich to, co rzeczywiście nam odpowiada, w czym czulibyśmy się dobrze, w czym będziemy bardzo chętnie chodzili, a wtedy te trendy będą też takie bardzo oswojone. Także wybieram właśnie te elementy, które mi się spodobały i które prawdopodobnie właśnie latem, wiosną będą obecne także w mojej garderobie. I pierwszym takim trendem, który jest zauważalny, ale on już właściwie był wcześniej, ja już Wam wcześniej wspominałam o tym w poprzednim filmiku dotyczącym tego, co dzieje się w modzie jesienią i zimą, właśnie tą, którą w tej chwili przechodzimy. I mówiłam o tym, że na arenę wychodzi garsonka, czyli taki zestaw składający się z marynarki i ze spódnicy. Do tej pory przede wszystkim marynarki nosiliśmy ze spodniami, albo węższymi, albo takimi bardziej szerokimi, a w tej chwili coraz więcej jest takich klasycznych garsonek, klasycznych kostiumów, tego co być może także jak ja pamiętacie jeszcze z lat 80. czy też lat 90. I tutaj w tym czasie, w tych trendach, które w tej chwili wchodzą, ta garsonka ma wyraźnie krótszą spódnicę. Mamy tutaj różnego rodzaju garsonki, takie bardzo klasyczne, które nam się kojarzą z takimi garsonkami Chanel, tak? Chanelkami zwanymi często, ale mamy również na przykład garsonki ze skóry. Mamy tutaj z różnych innych materiałów. Cechą wspólną jest to, że mamy marynarkę dość mocno dopasowaną albo w ogóle taką niewielką, nawet pudełkową, czasami w takim kroju, albo jeżeli jest większa, to do tego dodaje się też pasek i krótką spódnicę. No i teraz myślę, że możemy ten trend śmiało przystosować do naszych upodobań. Jeżeli macie zgrabne nogi, jeżeli dobrze czujecie się w krótkich spódnicach, to myślę, że nie stoi tutaj nic w opozycji, czy nic na przeszkodzie, żeby takie garsonki właśnie nosić także w wieku dojrzałym. Jeżeli tak jak ja nie przepadacie za wyglądem swoich ud, no to nie ma problemu, żeby na przykład tę garsonkę, tę spódnicę troszeczkę wydłużyć i na przykład nie nosić do połowy uda, ale takie trochę przed kolano. Też będziemy w trendach, jak najbardziej, ale jednocześnie przystosujemy ją do siebie, do swoich potrzeb i do swojego typu urody, do swojego typu figury, a przede wszystkim do tego, co naprawdę lubimy nosić i w czym się naprawdę bardzo dobrze czujemy.
Bardzo wyraźne są też dwa takie trendy, jeśli chodzi o kolory. Na pewno zauważyliście już to, że od jakiegoś czasu wchodzą na rynek modowy bardzo wyraźne, nasycone kolory. Róże, czerwienie, niebieskości, fiolety, tak? W tej chwili Instytut Pantone jako taki kolor dominujący dla 2022 roku oznaczył Very Peri, czyli taki fiolet mocno nasycony, ale mamy tutaj również inne kolory. I w trendach na wiosnę, lato 2022 mamy dwa wyraźnie dominujące kolory. I pierwszy z nich to jest pomarańcz. Oranż, bardzo taki energetyczny odcień koloru pomarańczowego. Pomarańczowe są bluzki, pomarańczowe są sukienki, garsonki, marynarki, spodnie i właściwie wszystko, co sobie tylko tutaj wymyślicie. To jest kolor, który dodaje nam energii, który rzeczywiście powoduje to, że jesteśmy bardziej takie aktywne i też taki komunikat wysyłamy światu, ponieważ pamiętajcie o tym, na pewno wiecie, ale czasami zapominamy, że to, jak wyglądamy, to nie tylko jest oceniane przez świat, czy modne, czy niemodne, czy staromodne, czy jeszcze <laughs> jakieś inne, ale mówi to także, wysyła także komunikaty o takim pierwszym naszym odbiorze, jacy jesteśmy. I na pewno kolor pomarańczowy jest świetny kolor, który dodaje energii, który też dodaje młodości. Być może nie dla każdego typu urody będzie to dobry kolor, to już musicie sobie zobaczyć, czy po prostu dobrze się w nim czujecie, dobrze w nim wyglądacie. Jeżeli tak, to będziecie jeszcze przy okazji w trendach. Natomiast drugim kolorem, który z kolei myślę, że może być dla każdego, w zależności od tego, jaką głębię tego koloru, jaki rodzaj tego koloru wybierzemy, to jest biel. Dlatego, że biel ma bardzo wiele odcieni. Są odcienie bardzo zimne, taka lodowa biel, chłodna biel, zimna biel, ale mamy też biel ciepłą, na przykład taką idącą już w stronę koloru ecru. Także biel na pewno będzie tym kolorem, tą barwą, który będzie obecny w tej chwili w naszej modzie, w trendach na wiosnę, lato 2022. Być może też zauważyłyście to, że już teraz jesienią i zimą widzimy taki duży powrót kolorów jasnych. Już nie tylko nosimy jasne płaszcze, jasne czapki, jasne szaliki, jasne swetry, ale na przykład też na ulicach zauważaliśmy coraz więcej jasnych, wręcz nawet białych zimą spodni, butów. To wszystko w tej chwili też jest modne i to zostało bardzo dobrze przyjęte przez ulicy, przez osoby, które tak się ubierają i ten trend pozostanie z nami także latem. Latem biel wygląda fantastycznie, do lekko muśniętej słońcem skóry, podkreśla często naszą urodę, dodaje nam takiej świeżości i takiego troszeczkę młodzieńczego blasku. Białe jest wszystko, są Bluzki, sukienki, spódnice, ale również całe zestawy, także na takie chłodniejsze dni, marynarki, spodnie, lekkie, takie letnio-wiosenne płaszcze również. Kolejnym trendem, który jest także bardzo widoczny w sezonie wiosna-lato 2022, to są paski. No i tutaj oczywiście myślę, że większość z Was, tak jak ja jak przeczytałam o tym trendzie, pomyślałam sobie, no pewnie, przecież paski marynarskie, lato, jasne, ale nie do końca tutaj chodzi o właśnie takie paski typowe marynarskie, takie wąskie gdzieś na koszulkach naszych czy na innych ubraniach. One owszem są cały czas jakby na topie, bo paski to jest taki wzór, który tak naprawdę myślę, że nigdy się nie zestarzeje, tak jak kropeczki, tak jak jakaś kratka, która będzie gdzieś tam się przewijała zawsze albo w centrum, albo na obrzeżach tutaj trendu. Ale tutaj mamy takie paski troszeczkę nieregularne, grubsze. Często są one takie po skosie też tutaj prezentowane. Kojarzą nam się chyba tak troszeczkę z latami 70., przynajmniej mi się to mocno kojarzy, ten trend. I one zdominowały także różne części garderoby. Mogą być albo jednokolorowe, w sensie na białym tle na przykład czarne, tak jak tutaj widzicie na pokazie Caroliny Herrery, ale mogą być także wielokolorowe. To jest taki detal, który myślę, że świetnie może zagościć także w garderobie kobiety dojrzałej, ponieważ dzięki temu, że te paski będą przebiegały w różnych miejscach naszej figury w różny sposób, możemy świetnie podkreślić wszelkie atuty naszej figury, ale możemy też przy okazji zakamuflować to, co niekoniecznie chcielibyśmy podkreślać. Także jest to taki trend, który myślę, że też warto śledzić. Jeśli chodzi o inny trend związany z wzorami, no to mamy tutaj wielki powrót kratki Vichy. No i znowu ta kratka Vichy jest prawie w każdym tak naprawdę gdzieś tam pokazie, który dotyczy mody na wiosnę i lato, ale tak jak często z tymi takimi ponadczasowymi rzeczami bywa, ona czasami wybija się na plan pierwszy, a czasami jest tam gdzieś tam przy okazji jeszcze. Myślę, że warto, jeżeli lubicie taki wzór, zainwestować w jakąś rzecz z kratką Vichy, ponieważ nawet jeżeli nie będziecie całkowicie w trendach, no to na pewno nie będzie to coś, co jest już zamierzchłe, tak? Także zawsze będziecie wyglądały tutaj dobrze i nowocześnie, nawet jeżeli to będzie taka nowoczesna klasyka. Kratka Vichy obecna jest na różnych pokazach, różnych projektantów i u tych moich ulubionych, i u tych, których troszeczkę rzadziej odwiedzam, także warto też sobie zobaczyć i zainspirować się. Bardzo ważną taką tutaj jeszcze rzeczą przy kratce Vichy jest to, że często mamy tutaj nie tą taką drobną kratkę, ale grubsze wzory. I znowu możemy sobie świetnie przystosować to do siebie, jeżeli na przykład lubicie i dobrze wyglądacie w mocno kontrastowych kolorach blisko twarzy, no to ta kratka może być printem, który jest na sukienkach, albo na bluzkach, albo na marynarkach. Jeżeli na przykład przy twarzy niedobrze jest Wam w kontrastach, a na przykład chcecie podkreślić dół Waszej figury, kiedy ten dół warty jest podkreślenia, to tam stosujecie ubrania z tą kratką. No i znowu dopasowujemy sobie w zależności od naszej figury, od tego, co lubimy. To może być bardzo taka duża, wyraźna krata, a może to być drobniejszy rzucik. W każdym razie i to, i to jest bardzo w tym roku modne. I jeszcze takim jednym elementem, którego wcześniej nie było, a warto go zauważyć, bo rzeczywiście pojawia się tutaj u różnych projektantów, to jest tren. Myślę, że jeszcze pamiętamy bardzo modne kiedyś suknie z trenem, tak? Lata wczesne 90. mi się tak kojarzą właśnie z tym, że nosiliśmy takie ubrania, sukienki, spódnice, które były z przodu krótsze, a z tyłu dłuższe i to było wyraźna taka asymetria, tak? Ten tren za nami tak często też jeszcze płynął. Później jakoś to przegasło, gdzieś tam na jakiś czas te treny rzeczywiście znowu powróciły, ale nie są one w tej chwili, nie były do tej pory tak naprawdę najmodniejsze, a tutaj tak, czyli znowu przychodzi moda na krótsze przodem, a dłuższe tyłem sukienki, spódnice, płaszcze i różne elementy. Bardzo taką nowatorską rzeczą jest to, że takie ubrania z trenami łączy się ze spodniami, zakładaniem pod spód, czyli na przykład możemy mieć tutaj założone spodnie, a na to żakiet przedłużony albo na przykład płaszcz, który z tyłu jeszcze jest właśnie taki dołączony do tego trenem. Także czy to nam się na naszych ulicach gdzieś tam w jakiś sposób też zadomowi, czy nie, zobaczymy. Wydaje mi się, że to jest całkiem fajny trend, bo z jednej strony odsłania on troszeczkę naszego ciała i tak powoduje, że nasza sylwetka staje się taka lekka, ale jednocześnie nie do końca nas przysłania, także też pozwala gdzieś tam pewne elementy zakamuflować, ponieważ ten trend z boku może zaczynać się w różnych miejscach, tak? To może być tylko tył naszego stroju, ale na przykład może być też tak, że mamy tutaj wyraźnie od bioder już taką dłuższą część, a gdzieś tam z przodu też pobłyskuje część, pobłyskuje nasze ciało wystawiane z części krótszej. Także ten trend myślę, że warto zaobserwować, bo bardzo możliwe, że właśnie on zadomowi się, zwłaszcza latem już u nas. Nie wiem, czy macie takie wrażenie, bo zawsze mam takie wrażenie, jak oglądam te trendy, że bardzo wiele elementów już było. I jeżeli długo <laughs> żyjemy na świecie, no to zauważamy, że są pewne takie powtórki z mody i że coś już było wcześniej na topie i coś teraz już wraca. Czasami wraca w bardzo takim dosłownym tutaj tłumaczeniu, a czasami wraca jako taka tutaj interpretacja jakiegoś trendu, który wcześniej się już wydarzył. Także to były takie trendy, które mnie na ten moment zainteresowały. Oczywiście ich jest bardzo wiele. Są takie trendy, których ja nie biorę pod uwagę, bo na pewno nie będę ich nosiła. Na przykład bardzo silnym trendem na wiosnę, lato będzie Dodawanie stylu bieliźnianego do codziennego ubrania, ale tu nie chodzi o to, że mamy jakieś tam koroneczki, wiecie, przezroczystości czy inne, ale na przykład bluzka wygląda jak biustonosz. No na pewno to już jest coś, co jest już poza mną, aczkolwiek jak oglądam na wybiegach, czy widzę, jak ubierają się też młodsze osoby, które tutaj częściej taki trend mają, to mi się to bardzo podoba. Natomiast w tym momencie myślę, że bez żadnej szkody i bez żadnego żalu ja akurat taki trend porzucam. Czy takim też trendem są przezroczystości. I też nie chodzi o to, że wiecie, gdzieś tam trend połyskuje coś tam lekko tylko muśnięte, przysłonięte <laughs> muślinem, albo tutaj innym jeszcze cienkim materiałem, ale na przykład to, że przezroczyste są całe spódnice albo całe spodnie, no tak przezroczyste, że widać bieliznę, która jest też pod spodem. To jest trend, który ja zauważam, który nawet w pewnych momentach mi się podoba, natomiast na pewno nie jest to trend dla mnie. I myślę, że właśnie tak wybieramy to, co widzimy, będąc już kobietami świadomymi swoich potrzeb, swoich preferencji, swoich upodobań, będąc kobietami, które nie muszą gonić za modą, ale jednocześnie jeszcze kobietami, które już jeszcze nie mówią, że moda mnie zupełnie nie obchodzi, tak, że ja mam swój styl. Takie łączenie swojego stylu z pewnymi elementami świeżości, nowoczesności, które przynosi nam współczesna moda. Wydaje mi się, że to jest bardzo fajna droga, dlatego żeby wyglądać dobrze i czuć się dobrze, bo to jest zawsze najważniejsze, jak się czujemy w tym, co nosimy, bo wtedy najczęściej wyglądamy lepiej. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia we vlogu czwartkowym.